Obecnie w tej chwili, jak każdego roku od ponad sześćdziesięciu lat, bo w tym roku po raz sześćdziesiąty pierwszy odbywają się kolonie dla dzieci polonijnych. Właściwie są to kolonie dla dzieci polonijnych z Belgii, ze wszystkich krajów Europy. Do nas mogą przyjeżdżać wszystkie dzieci. Mamy dzieci z Holandii w przyszłym tygodniu, mamy dzieci z Luksemburga, z Francji Północnej i z północnych Niemiec. Naszym jakby takim atutem jest to, że mówimy po polsku, dzieci mają wspólny język, mogą się porozumiewać. Staramy się zorganizować program codzienny dla dzieci, żeby on był ciekawy. Dzieci się właściwie nie nudzą, poza jedną godziną takiego odpoczynku po obiedzie cały czas prowadzone są jakieś zajęcia. Albo całej kolonii, albo w grupach. Wieczorem robimy, latem robimy dzieciom ogniska z pieczeniem pianek, z pieczeniem kiełbasek, gdzie takie rzeczy nie wszędzie można zrobić. Robimy im kominki, śpiewy po polsku, a także też dyskoteki, gdzie ta młodzież nasza, nasza dwunasto-czternastoletnia, a także i, i młodsi koloniści bardzo lubią. Poza tym jeszcze jest nasza polska kuchnia, którą prowadzi pan Piotr Ładomirski i dzieci no, zachwycone są tym jedzonkiem, bo jak mamy przywożą na następne kolonie swoje dzieciaki, to pytają, co wy takiego tym dzieciom dajecie do jedzenia, że chcą taką zupę jak w Comble. Wrzucamy ogłoszenia na naszych stronach internetowych, w mediach społecznościowych. Podany jest numer telefonu, gdzie można zadzwonić i uzyskać informacje bezpośrednie, pytania, na które odpowiadamy. Można też napisać, mailowo się porozumieć, można też na Facebooku, na Messengerze do nas napisać, jeśli chcą rodzice uzyskać informacji. Mogą przyjeżdżać wszystkie dzieci polonijne z całego świata, te, które lepiej mówią po polsku, słabiej mówią po polsku. I nie robimy żadnych Żadnych jakby takich wyróżnień. Czasami przyjeżdżają dzieci belgijskie, nawet ze swoimi polskimi kolegami. Można nas znaleźć na stronie internetowej w w w kropka p m s z kropka b e albo na Facebooku Dom Polski Millennium, albo Dom Polski w Ardenach, albo Polska Macierz Szkolna w Belgii. Organizujemy wypoczynek w ciągu całego roku szkolnego dla dzieci polonijnych we wszystkich przerwach szkolnych, które są tutaj w Belgii. Może, przyjmujemy też, e, zielone klasy, przyjmujemy też, e, przyjedź-, przyjeżdża na przykład szkoła polska na weekend, e, z Holandii. E, no ale te wakacje organizowane są przez cały rok, ten wypoczynek dla dzieci tutaj we, we wszystkich przerwach szkolnych.
Wydaje mi się, że lubią właśnie takie najbardziej e, zabawy grupowe, typu tak jak teraz robimy podchody, że e, dzielimy się w grupy, one chodzą, odgadują i wydaje mi się, że to jest dla nich najbardziej ciekawe. Są młodsze na przykład dziewczynki, które zwykle wstają, zwykle się słuchają, ale są też takie, które na przykład starsze dziewczyny, z którym jednak trochę ciężej jest wstać, wolą trochę więcej pospać i... Nie no, właściwie jeżeli jest bardzo intensywny dzień, a tak jest praktycznie codziennie, że jest jednak mnóstwo zabaw, w których e, dzieci po prostu się męczą, to zwykle jest tak, że jak już jest ta cisza nocna o dwudziestej drugiej, to kładą się do łóżek i po dwudziestu trzydziestu minutach zasypiają. Jedno z nas zostaje, e, lub jeden z nas zostaje na piętrze, żeby jeszcze przypilnować wszystkich dzieci, takie, które mogłyby się jeszcze obudzić albo jeszcze nie zasnęły, a reszta schodzi właśnie do pokoju, spotykamy się i rozmyślamy właśnie cały plan, co robimy na konkretny dzień.
No ogólnie to uczymy się w formie zabawy. Lubię przerwy. Wtedy się bawimy na zjeżdżalniach, na huśtawkach.
No, gramy w różne gry. No, czasem możemy posiedzieć w pokojach. Em, czasem wstajemy razem, a em, same, ale Kiedy jeszcze pani do nas nie przyjdzie, to wtedy m- musimy jeszcze na łóżkach zostać. Ma, jak mamy jakąś książkę, to możemy jeszcze poczytać. Razem się bawimy, gadamy po polsku, no i fajnie tam tutaj jest.
Bardzo lubię rysować i e, grać e, wspólnie. E, z wodą może grać. E, to jest fajne i e, jedzenie są dobre. E, spanie to nie lubię.
Um, najpierw jest gimnastyka, potem śniadanie, potem możemy się przebrać i sprzątamy pokoje. Potem może idziemy na plac zabaw albo gramy jakieś gry. Potem jest obiad, też są wtedy zajęcia jakieś. Kolacja i może czasami przy ognisku jesteśmy, gramy w bingo. Czasami są imprezy i idziemy potem się myć i spać.
Z dziewczynkami trzeba codziennie, no wiadomo, dopilnować, żeby się wykąpały. Najczęściej to właśnie dziewczynki e, chcą codziennie się kąpać. Em, Trzeba im włosy rozczesywać, pomagać, bo nie wszystkie umią, albo dopilnować właśnie, żeby się przebierały, bo też dziewczynki mają w walizce przygotowane ubrania, aczkolwiek no, czasami wolą nałożyć to samo, co wczoraj. Podoba mi się, mi się wydaje, że mamy zgraną ekipę, wszyscy się dogadują, nie ma żadnych problemów, też dzieci się dobrze dogadują. Są niektóre dzieci, które przychodzą same, czyli pierwszy raz są, ale są też rodzeństwa. I mi się wydaje, że nie ma problemu, też y, żadne dziecko nie płacze. Wydaje mi się, że to jest fajne. Na przykład mam tutaj siostrę cioteczną młodszą, która właśnie nie chodzi do polskiej szkoły i chciała bardzo przyjechać, żeby poznać polskie dzieci i lepiej po polsku rozmawiać. I wydaje mi się, że to jest y, fajne, że tutaj właśnie są polskie kolonie, a nie tylko na przykład francuskie czy po nederlandzku rozmawiają.
Chciałem tylko powiedzieć, że rzeczywiście spotkałem się kilka razy z tym, y, że dzieci mówią, że to chyba najlepsze jedzenie na świecie, a po drugie jakieś chyba też co najmniej dwójka dzieci powiedziała, muszę swoją mamę tutaj przysłać do nauki.